Ruszyły długo wyczekiwane przez mieszkańców osiedla Braniborskiego prace związane z budową pawilonu handlowego. Obecnie trudno nazwać to budową, ponieważ póki co trwa rozbiórka budynku po dawnym dyskoncie. Całość owinięta jest siatką, a z terenu budowy wywożony jest gruz.
Pozwolenie na budowę zostało już wydane dosyć dawno. Wiem, że były spotkania z mieszkańcami. Inwestor przedstawiał swoją koncepcję. To pozwolenie na budowę pozwala tam zlokalizować sklep, na który oczekiwali mieszkańcy. No i mam nadzieję, że on będzie zrealizowany. Kwestie pozostałe no to są jakby do uzgodnienia z mieszkańcami osiedla Braniborskiego.
Inwestycja trwa w najlepsze, ale owiana jest nutą tajemnicy. Nie wiadomo, jaki sklep powstanie w tym miejscu. Mieszkańcy osiedla, głównie seniorzy, liczą, że będzie to jakiś tani market, tak aby po zakupy nie musieli kursować na przykład na ulicę Podgórną albo jeszcze dalej.
Prawdopodobnie ma tu być apteka, jakiś punkt usługowy, no i sklep. Ale jeżeli będzie drogi, no to wiadomo, że i tak ludzie będą chodzić. To jest dużo osób starszych, emerytów, to wiadomo, jakie mamy emerytury, prawda?
Nowy sklep ogólnospożywczy na Wzgórzu Braniborskim to marzenie wielu mieszkańców, ale jeszcze kilka tygodni temu inwestycja mocno poróżniła społeczność osiedla. Poszło o pomysł inwestora, który zaproponował dobudowanie dodatkowej drogi dojazdowej do pawilonu, co wiązało się z zamknięciem placu zabaw. Część mieszkańców nie zgodziła się na to rozwiązanie. Z informacji, jakie mieszkańcy uzyskali w spółdzielni mieszkaniowej, wynika, że żadna droga tam nie powstanie.
Tylko tyle wiemy, że nie będzie tu z tego chodnika drogi, jezdni, no i ten plac zostaje. Tyle wiemy, bo taka jest informacja ze spółdzielni mieszkaniowej podpisana przez prezesa.
To jest niepotrzebne, ponieważ parking jest całkiem spory przy tej Biedronce, więc nie ma potrzeby tutaj zabierania dzieciom miejsca do zabawy, no i odbierania bezpieczeństwa przede wszystkim.
Mieszkańcy zwracają uwagę na fakt, że nowy sklep rozwiąże też inny problem. Chodzi o zakupy produktów pierwszej potrzeby. Teraz, gdy na przykład w sobotę komuś zabraknie cukru, korzysta z mniejszych osiedlowych sklepików. Tam jest kilka razy drożej, podkreślają mieszkańcy.
My jesteśmy o tyle w takiej lepszej sytuacji, że wsiadamy w samochód i jedziemy, nie? No ale wie pan, no, czasami coś braknie, jak to się mówi, nie? No trzeba iść, człowiek jest zmuszony po prostu iść gdzieś i tam przepłacać, jak to się mówi, nie?
Tam jest znacznie drożej, ale Biedronka jest dopiero tam na dole. Najbardziej współczuję tym mieszkańcom, którzy mieszkają na Chmielnej, bo oni muszą zejść na sam dół i potem z tymi zakupami wtoczyć się aż tutaj. To jest naprawdę ogromna odległość.
Zgodnie z miejscowymi zapisami dla tego terenu nowy pawilon nie będzie mógł być wyższy niż obecna zabudowa. W środku znajdzie się market i drobne usługi.